Ta szczotka to najgorsza rzecz, jaką możecie sprezentować komuś pod choinkę, ponieważ jeżeli wręczycie ją osobie, której wypadają włosy, to one po prostu przestaną wypadać, będą rosły gęste, zdrowe i błyszczące, a na dodatek jest to szczotka masująca, która ma aż trzy tryby masażu: wolny, szybki i mieszany, ale to nie jest w tym najciekawsze, bo najlepsze w niej jest to, patrzcie teraz, tutaj możecie wlać ulubioną wcierkę, ja używam tej od Amway rozgrzewającej, wlewam ją sobie tam i ta szczotka masująca podczas masażu dozuje nam tutaj przez te wypustki ją automatycznie na skórę głowy. Rewelacja, zero brudu. Dodatkowo posiada również czerwone światło, które bardzo pozytywnie wspiera wzrost włosów. Sam masaż skóry głowy przyspiesza krążenie, wzmacnia włosy, no i dodatkowo taki fajny welurowe opakowanie, pokrowiec dostajecie gratis. Dlatego jeżeli macie osobę, której wypadają włosy, to jak najbardziej myślę, że będzie to bardzo trafiony prezent w tym roku i aktualnie jest na promocji minus pięćdziesiąt procent, także łapcie okazję i myślę, że na pewno nie będziecie zawiedzeni.